Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrawiam wszystkich widzów na moim kanale, kochani. Jesteśmy w porcie w Świnoujściu. Aktualnie stoję już w rajkach, tutaj czekam na prom, którym będę płynął o godzinie 18:30. Prom TT Line, kochani. No i jeszcze bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić wszystkich moich widzów wspierających mój kanał. Lista albo będzie teraz tutaj na paseczku leciała z serdecznymi pozdrowieniami dla tych osób, albo też będzie na końcu materiału, także zobaczę, jak mi się to uda zgrać. A więc teraz, kochani, przejdźmy do gwoździa, tak, odcinka. A więc tak, kochani, teraz, żeby była, no, z tym gimbalem, kurde, się muszę jeszcze usterować. Żeby była jasność, jaka jest moja naczepa, którą sobie najbardziej cenię, którą najbardziej lubię i do której, kuźwa, <laughs> taki dłuższy wstęp, do której mam największy sentyment. A mianowicie, kochani, jest to naczepa jaka? Jest to ta naczepa. Jest to naczepa Wieltona. Wiem, że niektórzy mogą teraz się drapać w głowę, o co chodzi. Najpierw gadam o jakichś kablach, tak, gdzie właśnie się zbliżamy do tych kabli, że gadam o kablach lub też innych jakichś niuansach, no, że jest coś skrochmalone. Kochani, żeby była jasność, ja nie mówię tego, żeby krytykować tutaj i nie wiem, przestrzegać przed zakupem może tej naczepy, czy cokolwiek, absolutnie. Absolutnie, kochani. Wręcz przeciwnie, jestem bardzo dumny z tego, że w Polsce są produkowane naczepy, które liczą się na rynku europejskim. Powiem Wam, dlaczego mam też sentyment do tej naczepy. Jeszcze nie miałem nawet pojęcia o prawku, że będę jeździł, że będę kierowcą, że będę jeździł zestawem. Mój chrzestny, wujek Tomek, którego serdecznie pozdrawiam, słuchajcie, całe życie praktycznie mieszkał w Wieluniu. Jak jeździliśmy z rodzicami tam w odwiedziny właśnie do wujka, do cioci, do Wielunia, to przejeżdżaliśmy właśnie koło Wieltona. No i tata zawsze z taką dumą mówił o coś, co mamy polskiego i coś, co jeździ na zachodzie, na wschodzie i tak dalej. I właśnie miał na myśli naczepy z Wieltona.
I dlatego mówię, że mam wielki, wielki sentyment do tych naczep. A to, że ja wspomnę tutaj o czymś, typu właśnie kable lub też inne rzeczy, o których Wam na pewno też powiem, bo jeżeli coś mi się nie podoba lub coś jest no nie tak, jak powinno być, to ja o tym mówię. Z DAF-em było to samo. Lodówka? Nie. Druga sprawa, ten tempomat aktywny, tak? Też nie do końca mi się to podoba. Wiadomo, poza tym nie mam co się wypowiadać na punkcie Fafika XG+, ponieważ no ja jeździłem tylko 2 tygodnie. Gdybym jeździł może dłużej, to może bym coś mógł więcej powiedzieć, jednak przez te 2 tygodnie, które jeździłem, auto z niczym mi problemu nie zrobiło, kompletnie z niczym, wszystko działało tak jak należy. No i teraz, kochani, tak. Tutaj odnośnie Wieltona, to ja o tych kablach, tutaj od lampy i tak dalej, ja tylko wspominam to po to, że może jeżeli ktoś by to oglądał z tej firmy, jakoś inaczej by to zrobili. No bo umówmy się, jednak w taki sposób, jeżeli te kabelki idą, ja Wam jeszcze tylko powiem, o co mi chodzi, <clears throat> bo to, co ja zgarniałem tam, jak co nagrywałem, to było pikuś, bo na Szwecji, słuchajcie, ja tutaj miałem taki trójkąt lodu, wiadomo, spod koła leci, no i tutaj chlapie na lampę, na zderzak i się zrobił właśnie taki wielki tutaj zębol, kurde, lodu. I słuchajcie, ten kabel będąc teraz ładnie jakoś się tak trzyma, jak go tak bardziej tam wepchnąłem, ale będąc on tutaj na wierzchu w taki sposób, ten cały lód, wszystko było na tym kablu. I słuchajcie, na promie, gdy puścił, troszeczkę się rozpuściło, wiadomo, na promie, jeżeli jest tam, stoimy w środku, jest temperatura dodatnia, ten lód trochę puścił tutaj od tej lampy i od zderzaka i ten całe wszystko wisiało kuźwa na tym kablu, nie? Ponieważ ten kabel był, no rzecz jasna, otulony, tak, tym lodem. No i wisiało ta cała reszta na tym kablu. Dlatego właśnie o to mi chodzi. Słuchajcie, tutaj idzie. Czekajcie, jak tutaj przekręcić w ten sposób. O, widzicie, on tu się jeszcze tak rozgałęzia. No i moim zdaniem, naprawdę, moim skromnym zdaniem, dużo, dużo lepiej byłoby, gdyby jednak ten kabel szedł jakoś tutaj przy ramie na, <laughs> mówicie, trytytki, tak parę minut roboty. Zgadza się, to jest prawda. Można to na trytytki przyczepić i nie ma problemu, ale chyba nie o to chodzi, kochani. Nie o to chodzi, aby odbierać nową naczepę i stosować już sobie tutaj jakieś własne prace, tak? Czy doczepianie kabli na trytytki. No, wydaje mi się, że nie w tym rzecz. Jest jeszcze jeden niuans, który też mnie troszeczkę tutaj, że tak powiem, no, zdrażnił przy tej naczepie, a mianowicie, słuchajcie, od muldy, jak będę rozładowany, Wam nagram dokładnie, o co mi chodzi. W muldzie w poprzedniej naczepie, którą miałem, Wieltona, słuchajcie, były otwory na dwa palce jak w Natalce. Pozdro. Słuchajcie, każdy segment, który przykrywa nam muldę, tak, czyli to wycięcie na rolę, rolki stali czy wozimy, czy jakieś, nie wiem, rolki papieru należąco, no to to leży w tak zwanej właśnie muldzie. No i słuchajcie, każdy jeden segment tego przykrycia, tej podłogi miał otwór, że można było podnieść, tak? Myślę, że nie wiecie dokładnie, o co mi chodzi. Dobra, zabiorę Was na naczepę, najwyżej sobie łapy umyję, ale Wam pokażę, o co mi biega. Dokładnie. <clears throat> Jak mi się to uda. Dobra. Cyk, cyk. Mamy. Teraz tak. Patrzcie. To są te segmenty tutaj. Te takie prostokąty, tak? Które przykrywają właśnie muldę. To jest to wycięcie na rolkę. I zobaczcie, tutaj widzicie, w pierwszej mamy ładnie uchwyt do złapania, żeby podnieść ją do góry, bo to jest, słuchajcie, może się wydawać, że to nie jest takie ciężkie, ale to jednak jest ciężkie. No i <laughs> o co chodzi? Są wycięcia tylko w trzech tych segmentach. Tak, tylko w trzech. A jest ich kurczę, 15? Coś koło tego, nie chcę kłamać, słuchajcie, bo powiem Wam szczerze, nawet tego nie liczyłem, ale jest ich trochę. No i teraz, jeżeli ja mam w danym miejscu podnieść dany segment, no to ja muszę wyciągnąć tą, wiecie, z tymi wycięciami, z tym raczej otworem, tak, że można włożyć palce, podnieść, a następnie kopać po kolei do tej, którą chcę docelowo podnieść. No bo nie ma jej jak podnieść, chyba żebym jakieś haczyki podorabiał czy coś, no ale nie da rady podorabiać haczyków, bo wiadomo, no tam stoi ładunek, tak? Czy to palety, czy wózkiem, jak ktoś ładuje, czy rozładowuje, po tym jeździ. No i nie da rady koniec końców takich haczyków porobić, chyba że jakiś tam wkładany, ale to wiadomo, że z używaniem, z czasem używania tego poniszczą się, tak? Raczej poniszczą się, no zostaną jakieś tam ślady, tak? Od łapania jakimś tam haczykiem, powiedzmy, tak? Tych segmentów, tych elementów przykrywających tą muldę. No i To też już z szefem gadałem, że będzie trzeba po prostu no, ponawiercać. Może nie tak jak tu są teraz, że są większe te otwory, bo tam było tak, że palec albo ewentualnie jak ktoś ma mniejsze palce, no to dwa wsadzi. Tutaj możecie włożyć wszystkie cztery i sobie podnieść do góry, nie ma problemu. Ale mówię, do następnych to będzie trzeba po prostu powywiercać. Ja sobie powywiercam te otwory na wiosnę, jakoś się z tym ogarnę, tak żeby każdy segment można było w każdej chwili bez problemu podnieść, tak? Tak więc, kochani, chciałbym podkreślić raz jeszcze <laughs> oficjalnie, wbrew pozorom, co niektórzy wywnioskowali, moją naprawdę ulubioną naczepą jest Wielton. Bo jestem dumny z tego, że w Polsce są naczepy, które liczą się na rynku europejskim. Można też powiedzieć i w jakiś sposób, nie wiem, usprawiedliwić takie tam właśnie cwancyki z tymi kablami czy coś tak dalej, że to jest po prostu robione jak najtańszym kosztem. Dlaczego? A dlatego, że wiadomo, iż większość naczep z Wieltona szło na rynek wschodni, czyli no wiadomo, Rosja, Białoruś, Ukraina, no a z racji na to, co się aktualnie dzieje, te naczepy nie są aż teraz tak zakupowane, jak to miało miejsce właśnie przed lutym zeszłego roku. No wydarzyło się, co się wydarzyło. No i wiadomo, również sprzedaż naczep zapewne spadła. Nie mam jakichś tam, wiecie, danych z tego, co tam się aktualnie w firmie dzieje. No to jest normalne, ja <laughs> tam nie pracuję ani tym podobne, nie mam z nikim kontaktu z Wieltona. Ale domyślam się, że no, sprzedaż spadła, tak? Sprzedaż spadła zapewne znacząco. Tak czy siak powtarzam, podkreślam, podkreślam, powtarzam jeszcze raz. Naprawdę ja szanuję bardzo, bardzo szanuję tą firmę. A to, że ja wspomnę coś o jakimś niuansie, który występuje, który mi się nie podoba, no to jest coś, co po prostu mi się nie podoba. Jest wolność słowa, wolność wypowiedzi, jak to niektórzy mówią. Tak więc mam prawo coś takiego Wam przekazać, tak? No a z tymi kablami, jak też większość komentarzy się moim materiałem pojawiło, większość osób się ze mną zgadza, iż nie powinno być czegoś takiego, aby kabel, słuchajcie, no wychodził z lampy bezpośrednio tak nijak i sobie tam leciał przez otwór w ramie. Jeszcze tylko właśnie, o, co tu miałem powiedzieć?
Wystarczyłoby nawet, słuchajcie, ten otwór, który jest tutaj, przez który idzie ten kabel, zrobić jakiś tutaj mniejszy otworek, o, sobie w tym miejscu, cyk, tak jak zaznaczyłem, przepuścić kabel tutaj, już tak bardziej po prostym, no i by był mniejszy problem, tak? No nie wspominając, żeby była jeszcze na tym jakaś rynienka zabezpieczająca, no bo mówię, no to troszeczkę czasu pojeździ, no i no to pognije. To pognije wszystko i ja naprawdę się dziwię, że ten kabel się, słuchajcie, nie wyrwał, jak ten sopel lodu na tym wisiał, nie? No wiadomo, nie wyrwał się dlatego, że to jest nowe. A myślę, iż by miało trochę nalatane już dłużej, no to te kable by poległy. Dobra, kochani, tyle chciałem Wam przekazać, żeby nie było żadne krony, żadne szmity, żadne kugle. Naprawdę cenię sobie Wieltona i bardzo się cieszę, widząc nasze polskie naczepy gdzieś, czy jak się jeździło na zachód, czy gdzieś tam, wiadomo, na wschodzie jest ich dosyć sporo. Także, no wiadomo, że jak leci Wielton, to głównie na Szwecji, na Skandynawii, no to, że leci głównie Polak albo ktoś ze wschodu, no bo wiadomo, Niemcy, nacja jaka jest, taka jest, no i sobie cenią co swoje. Także my też powinniśmy, kochani, cenić sobie to, co swoje, czyli nasze polskie, czyli tak jak w tym przypadku ja naprawdę, naprawdę <laughs> cenię sobie Wieltona, żeby nie było. To, że mówię jeszcze raz, podkreślam i powtarzam. To, że ja coś tutaj powiem, coś, co mi się nie podoba, coś wspomnę, no to mam tylko zamiar ku temu taki, aby może to zostało w jakiś sposób poprawione. Nic poza tym. Dobra, kochani, tyle ode mnie. BARTASS się kłaniał. Pozdrawiam ze Świnoujścia. Hej. Tak więc zamykamy te drzwi.